Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zapuścić brodę. Zapraszam! Zaczynamy serię poradników dotyczących zapuszczania brody, pielęgnacji brody. Materiały, poradniki, które dla Was będę przygotowywał, powstają we współpracy z marką Horde, której jestem skromnym ambasadorem. Mam świadomość tego, że taki poradnik powinienem był nagrać prawdopodobnie kilka lat temu. W tym momencie moda na, na brodę, na zarost cały czas jest, ma się dobrze. Pojawia się coraz więcej barbershopów, pojawia się coraz więcej marek produkujących kosmetyki do brody, pojawia się coraz więcej sklepów oferujących różnego rodzaju specyfiki, aczkolwiek cały czas dochodzą do mnie informacje od Was również w prywatnych wiadomościach, w których prosicie mnie o to, abym Wam poradził, jakich kosmetyków do brody używać, czy w ogóle warto tą brodę zapuszczać, czy nie. Przesyłacie mi swoje zdjęcia. Dlatego stwierdziłem, że zaczniemy sobie serię poradników dotyczących zapuszczania brody, pielęgnacji brody. W tym materiale odpowiemy sobie na kilka pytań, które na pewno nurtują osoby świeże w temacie, osoby, które dopiero ten zarost, tą brodę chcą zapuścić. Poruszymy sobie tematy takie jak kiedy jest odpowiedni czas na zapuszczenie brody, czego nam będzie potrzeba do zapuszczenia brody, jak będziecie wyglądać w brodzie, no i z czym generalnie wiąże się właśnie zapuszczanie brody. Zacznijmy sobie może od podstawowego pytania, kiedy jest najlepszy moment, żeby zapuszczać brodę? Odpowiedź na to pytanie jest tak naprawdę bardzo indywidualna, ponieważ nie ma jednego określonego momentu, kiedy najlepiej zacząć zapuszczać brodę. Mówi się, że brodę powinno zapuszczać się na przykład na urlopie, podczas wakacji, kiedy mamy troszkę wolnego czasu, nie musimy się golić, wtedy jest dobry moment na zapuszczenie brody. W tym momencie jest dobry moment na zapuszczenie brody. Jak wiecie, koronawirus rozszalał się po świecie, mamy coraz więcej przypadków osób zakażonych. Mamy w Polsce już też niestety kilka zgonów. Akcja Zostań w domu jest, że tak powiem, bardzo poważną sprawą. Jak wiecie, większość restauracji, barów, pubów, szkół, instytucji, punktów usługowych pozamykała się. Tak samo jest z barbershopami. Spora część barbershopów, o ile nie większość, zamknęła swoje drzwi, solidaryzując się z osobami, które też po prostu pozamykały swoje firmy, zakłady po to, żeby zostać w domu, po to, żeby jakby opóźnić rozprzestrzenianie się tego wirusa. Także jeśli siedzicie w tym momencie w domu, to jest to odpowiedni moment, żeby zapuszczać brodę. Co jeszcze będziemy potrzebowali do zapuszczania brody? Kluczowe są tak naprawdę trzy rzeczy. Po pierwsze jaja, po drugie czas.
Czas, moi kochani, to jest coś, co będzie nam potrzebne do zapuszczania brody. I trzecia bardzo ważna rzecz, cierpliwość. Te trzy elementy pozwolą nam zapuścić brodę. Cierpliwość jest tu bardzo ważna, ponieważ nam osoby, które już po kilku dniach, zaraz jak wyszedł im pierwszy meszek, ogoliły twarz na gładko i stwierdziły, że zapuszczanie brody nie jest dla nich. Moi drodzy, musimy dać sobie czasu, przynajmniej od tych kilku tygodni do kilku miesięcy, tak mi się wydaje. Kwestia rośnięcia brody jest bardzo indywidualną kwestią, chociaż mówi się, że włosy wszystkim rosną tak samo, to jednak niektórzy mają lepsze predyspozycje, niektórzy prawdopodobnie gorsze. Oczywiście potrzebne nam będą też różnego rodzaju specyfiki, jeśli chcemy tą brodę już zapuszczać i w dalszym czasie ją pielęgnować, ale o tym porozmawiamy sobie w kolejnych odcinkach. Pytanie, które na pewno nurtuje większość z Was, to jak będę wyglądał w brodzie. Otóż jeśli nigdy wcześniej nie mieliście brody, faktycznie może być ciężko wyobrazić sobie siebie z brodą. Natomiast w internecie mamy wysyp różnego rodzaju aplikacji, które symulują, że tak powiem, wygląd w brodzie. Jeśli sobie na przykład wejdziecie na sklep Play, sklep Google, będziecie mogli ściągnąć aplikację typu Beard Booth, ewentualnie Beard Editor i tak dalej, który w prosty i szybki sposób pozwoli Wam orientacyjnie oczywiście zobaczyć, jak wyglądalibyście w brodzie. Większość tych aplikacji ma bardzo dużo różnych zarostów do wyboru, wystarczy zrobić sobie zdjęcie, nałożyć odpowiedni filtr i plus minus możemy zobaczyć siebie, jak wyglądalibyśmy w brodzie. No dobra, Bart, ale co jeśli na przykład zarost rośnie mi nierówno, mam jakieś dziury? Jeśli wasza broda jest nieregularna, jest to raptem parę kępek, powiedzmy tutaj gdzieś w okolicach policzków, tutaj na podbródku, jakiś tam delikatny wąs się sypie. Sugeruję zapuścić sobie tą brodę powiedzmy przez kilka tygodni i zobaczyć, jak ona będzie wyglądała. Jeśli broda faktycznie się nie połączy, długość włosów nie zakryje miejsc, w których te włosy nie rosną, nie zakryje dziur, może warto faktycznie tą brodę ogolić i jej nie zapuszczać. Czasami e, staramy się zapuszczać tą brodę na siłę, a ona no, nie jest dla nas stworzona. Nie mamy predyspozycji do tego, nie mamy genów do zapuszczania brody i zdecydowanie lepiej wtedy będzie tą brodę ogolić, wyglądać czysto, schludnie, elegancko, e, niż wyglądać po prostu, po prostu źle, niedobrze, z jakimiś tam pojedynczymi kępkami na twarzy. Oczywiście ja nikogo tutaj nie, nie neguję, to jest kwestia indywidualna. Jeśli natomiast y, są to jakieś takie pojedyncze y, ubytki, to warto sobie tą brodę zapuścić, zobaczyć, czy te włosy w przyszłości nie przykryją nam właśnie tych niechcianych luk. Ja na przykład gdzieś tu w tym miejscu i w tym miejscu mam takie prześwity, natomiast wiem, że jak moja broda jest dłuższa, to włosy dosyć ładnie, równo przykrywają te prześwity. Ostatnim aspektem, na którym się dzisiaj skupimy, to to, z czym wiąże się zapuszczanie brody. No i mianowicie, moi drodzy, zapuszczanie brody wiąże się z kilkoma rzeczami. Na pewno po pierwsze, nasz wygląd będzie się zmieniał. Każdy z nas ma inną budowę twarzy. Niektórzy mają bardziej wystającą szczękę, niektórzy mniej, niektórzy mają smukłą twarz, niektórzy bardziej, powiedzmy tak sobie, obszerną. Zarosty również są różne. Włosy mogą rosnąć prosto, mogą być wykręcone, mogą być ciemne, mogą być blond, mogą być rude, mogą być wielokolorowe. Tu jest bardzo wiele czynników, które będą wpływały na to, jak ta broda finalnie będzie wyglądała, czyli musimy liczyć się z tym, że nasza twarz się zmieni. Jeśli zapuszczamy sobie brodę dłuższą, ta twarz się na pewno wyciągnie. Warto się zastanowić, czy jeśli już mamy smukłą twarz, to warto jest tą brodę tak ciągnąć, wydłużać, czy nie lepiej skrócić ją w pewnym momencie i powiedzmy budować sobie więcej objętości tutaj w miejscu policzków. Chodzi o to, żeby też nie przekroczyć pewnych form, pewnych kształtów, żeby po prostu sobie nie zdeformować twarzy. Co wiąże się z tym, że nasza twarz będzie się zmieniała? Ano reakcja naszego otoczenia. Pierwsze na pewno y, zareagują y, wasze partnerki, nie wiem, dziewczyny, żony. Jeśli macie dzieci, to dzieci na pewno też. Jeśli macie wspaniałą kobietę, która we wszystkim was wspiera, to ona na pewno również będzie was wspierać w tym waszym cierpliwym zapuszczaniu brody. Oczywiście tutaj też jest kwestia tego, czy macie predyspozycję, czy nie, bo jeśli dziewczyna was kocha, to powinna wam w pewnym momencie odradzić, jeśli ta wasza broda no nie wygląda za dobrze. Oczywiście miałem bardzo dużo wsparcia od mojej kobiety, jeśli chodzi o zapuszczanie brody. Zresztą poznaliśmy się, gdy tą brodę już miałem. Ostatnio jak tą brodę ogoliłem, to moja małżonka przez długi czas nie mogła przyzwyczaić się do tego mojego wyglądu, do tej mojej smukłej, wychudzonej twarzy. Natomiast w tym momencie, jak już ta broda trochę mi zaczęła odrastać, a małżonka patrzy teraz na zdjęcia, kiedy ta broda była dwa lub, dwa lub trzy razy taka, to mówi, że była już za długa, że nie było mi w niej dobrze. Natomiast gdy w tej brodzie byłem, to jej się podobało. W pewnych sytuacjach broda może też y, przeszkadzać w pracy. To zależy od tego, jaką pracę wykonujecie. Czasami może być tak, że jeśli jest jakiś określony dress code w danej firmie, często bywa to właśnie obecne w korporacjach, to wasi pracodawcy albo przełożeni mogą na przykład niechętnie patrzeć na, co, na to, co się dzieje na waszej twarzy. Ja osobiście tego doświadczyłem, pracowałem kiedyś w firmie meblowej, w biurze i Mój pracodawca co prawda nie mówił mi tego wprost, ale sugerował mi delikatnie, dawał mi takie sygnały w rozmowach, że tą brodę mógłbym zgolić. Myślę, że bardzo ważna jest dzisiaj indywidualność, wolne takie wyrażanie siebie, więc raczej większość pracodawców nie będzie miało nic przeciwko waszej brodzie, jeśli ona oczywiście będzie utrzymana schludnie, elegancko będzie dobrze wyglądać. Jedną rzeczą jest oczywiście dyskomfort, który pojawi się już po kilku pierwszych dniach i może utrzymywać się od dwóch do trzech tygodni, kiedy ta broda rośnie, kiedy twarz i skóra twarzy zaczyna się przyzwyczajać do tego, do tych igiełek, które nam tutaj będą wyrastać. Na pewno będziecie odczuwać dyskomfort, czyli swędzenie, drapanie, mogą nawet nam wyjść jakieś tam podrażnienia, dlatego tutaj warto też yy, powiedzmy przygotować się na tą okoliczność i zakupić sobie powiedzmy jakiś olejek do brody. Ale o tym w kolejnym poradniku. To chyba tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na nurtujące Was pytania. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie zapuszczania brody, czegoś nie wiecie, chcielibyście się dowiedzieć, oczywiście e, pytajcie mnie w komentarzach, piszcie, jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, coś chcecie dodać od siebie. Chętnie Wam pomogę, chętnie się z Wami podzielę również jeszcze jakimiś tam dodatkowymi informacjami. To, co jest ważne, to na pewno e, czas. Musimy dać sobie troszkę czasu. Broda nie rośnie z dnia na dzień, znaczy rośnie z dnia na dzień, ale nie rośnie z dnia na dzień o powiedzmy kilka tam centymetrów. Na pewno duża cierpliwość będzie od Was wymagana, wsparcie otoczenia, no i musimy się liczyć z tym, że zacznie nam się zmieniać troszeczkę twarz, zaczną nam się zmieniać rysy twarzy. No i to chyba tyle. Nie ma określonego momentu, kiedy tą brodę zacząć zapuszczać, ale tak jak mówię, jeśli teraz siedzicie w domu, a siedzieć powinniście, to zdecydowanie jest to dobry moment. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę. Koniecznie subskrybujcie kanał, ponieważ niedługo pojawią się kolejne poradniki. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!